Cześć, rozmawiać dzisiaj będziemy z zespołem Terpi i Magra. Przedstawcie się, chłopacy.
Cześć, Jarek jestem.
Mariusz?
Łukasz?
Damian?
Zadam im parę pytań odnośnie całej ich twórczości. Skąd wzięła się w ogóle nazwa zespołu?
O, Łukasz, powiedz ty więcej. <laughs> Wiesz na ten temat.
Jeżeli chodzi o nazwę zespołu, powstała od naszych nazwisk, to znaczy tak, na początku było Terpi, czyli od mojego nazwiska Terpiński, Magra, Mariusz Gra. I tak to się złączyło.
Połączyliśmy. No bo trudniej już się nie dało.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Chyba nie. Jak zaczęła się wasza kariera zawodowa?
Zaczęło się w 2006 roku. Zaczęliśmy od takich imprez typowo okolicznościowych. Później w 2008 Łukasz zaczął robić swoje utwory. W 2010 dołączyłem ja, w sensie do twórczości. No i później już zaczęliśmy robić materiał na pierwszą płytę. W 2013 dołączyli do nas chłopacy Damian i Jarek. I od tego czasu już zespół zmienił charakter typowo męski. Nie ma dziewczyn w zespole. Śpiewamy, tańczymy. No ogólnie robimy show.
Czym zajmujecie się oprócz muzyki?
Jarek czym?
No nie, bo tu Damian podpowiedział coś, ale akurat dobrze nie słyszę.
Ogólnie jesteśmy zbyt leniwi, żeby czymkolwiek innym się zajmować.
Ogólnie czym się zajmujemy w zespole? No w zespole czy prywatnie?
Mów za siebie.
Oprócz muzyki, więc...
Oprócz muzyki, czyli prywatnie.
Czyli prywatnie.
Prywatnie, no to no wiadomo, no ja na przykład zajmuję się zawodowo tańcem cały czas, prowadzę szkołę tańca, łącznie z Damianem, uczymy dzieci tańczyć, no i występujemy w różnych takich
A macie jakieś sukcesy w tym? Wychodzi wam?
sukcesy są,
Nie za bardzo.
<laughs> Nie za bardzo. Współczuję dzieciom.
dzieci naprawdę są utalentowane i tak dalej, uczą się, jak młodzi tancerze rosną we Włocławku nam już. No i ogólnie jeśli chodzi o czas prywatny, to mówię, tylko taniec i wyłącznie, choreografia, no i rodzina, no wszystko, bynajmniej ja, no nie wiem jak Damian. Może Damian to wypowie, coś ciekawszego.
Podobnie, no co, na co dzień zajmujemy się tańcem, tak jak Jarek mówił, uczymy dzieci. Każdą wolną chwilę staramy się spędzać z rodziną. Jakiś wolny czas jak mamy, no to tak jak każdy człowiek, no wyjeżdżamy gdzieś nad jezioro, gdziekolwiek.
Ładnie zabrzmiało. <coughs> Mariusz?
Ja poza muzyką zajmuję się jeszcze elektroniką. Pracuję w sklepie elektronicznym. No, ale jak najwięcej czasu staram się poświęcać muzyce. No i sport, o sport. Ekstremalne sporty i piłka nożna do tego też.
Dużo w gierki komputerowe na przykład.
Tak, palce mnie już bolą. <laughs>
A jeżeli chodzi o mnie, to ja ciągle jeżdżę, przemierzam dużo kilometrów, także ciągle za kierownicą.
No.
Na rolkach. <laughs>
A w związku z tym, czy kariera zawodowa nie przeszkadza wam w życiu prywatnym?
Czy przeszkadza? Nie, ja jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem, jeżeli chodzi o życie prywatne. Jestem sam, <laughs> więc jestem bardzo szczęśliwy i mi to nie przeszkadza w ogóle.
No, jeśli chodzi o Mariusza, to jest przykład idealny, bo naprawdę jest szczęśliwym człowiekiem. Ja zresztą też, chociaż nie jestem sam.
Nie przeszkadza mi to na przykład. Moja narzeczona jest na tak, jeśli chodzi o to, co ja robię i wszystko jest okej, także
Przede wszystkim trzeba robić wszystko tak, żeby wszystko pogodzić.
pogodzić.
I wam się to udaje.
Udaje się.
Dajemy radę.
Oj, to jak?
Udaje się. Troszeczkę Damian ma problemy z dziewczynami, bo piszą listy do niego i tak dalej, i tak dalej, bo
Nie, nie, nie.
Telegramy przychodzą.
Wcale tak nie jest.
stoją pod drzwiami, pod oknami, jakimiś kamieniami.
Czyli miliard fanek.
Ale Jarek, wiesz co, Damian to jeszcze ma live, bo do ciebie chłopacy zaczęli pisać.
Tak.
<laughs>
Nawet ostatnio Łukasz do mnie pisał. No także.
O mnie mówisz?
No tak. <laughs> Przyznaj się do tego.
A czy zaczęło się między wami od jakiejś przyjaźni i wtedy powstał zespół, czy na odwrót?
Jaka przyjaźń między nami była? Ona była też. <laughs>
Znaczy na początku chodziło nam tylko o pieniądze, ale <laughs> ostatnio polubiłem w miarę Mariusza. Łukasza jeszcze nie za bardzo, ale tak.
Bo zauważyli, że nie ma z tego pieniędzy. <laughs>
Już tak nie ma sensu, to już się chociaż zaprzyjaźniliśmy.
No Damian zawsze był szczerym facetem, naprawdę, także nie przejmujcie się tym ogólnie.
Znaczy, ogólnie jako zespół tworzymy jedną wielką rodzinę, tak mi się wydaje, bo jest nas czterech, do tego 30 innych dziewczyn, w każdym mieście inna, więc jest naprawdę duża rodzina.
Tak.
<laughs>
Jeśli chodzi o rolę, to ja się piszę jako ojciec tej rodziny, żeby nie było.
Tak. Nie, a tak, na poważnie mówiąc, to nie znaliśmy się, znaczy ja z Łukaszem to się znam od czasów szkolnych, więc między nami ta przyjaźń, można już powiedzieć, ta miłość już jest od kilku lat.
Ta miłość.
Z chłopakami poznaliśmy się w zeszłym roku. I tak jak Damian powiedział, na początku chodziło tylko o pieniądze, ale z czasem zauważyli, że z nami można się dogadać.
Tak, tak, naprawdę.
<laughs>
W miarę są okej.
Ale już teraz nie chodzi nam tylko o pieniądze, ale też o pieniądze. No, oczywiście żartujemy, nie?
Przede wszystkim chodzi o dobrą zabawę, panowie.
Naprawdę jest fajnie, jak podczas koncertów, znaczy przed koncertami jak jeździmy, zawsze atmosfera w busie jest naprawdę taka, że chciałbym, żeby każdy do tego doświadczył, co się dzieje naprawdę.
Ja myślę, że nie jeden zespół myślę, że nie jeden zespół mógłby się uczyć naprawdę, bo
Nawet Damian zaczął brać ostatnio leki psychotropowe, bo już nie daje rady.
ogólnie jest wesoło i staramy się, aby ta atmosfera była fajna, żeby była taka typowo rodzinna, nie? Staramy się spędzać ze sobą czas też poza koncertami.
A kto jako pierwszy wpadł na pomysł i założył zespół? Zdecydował się w ogóle rozpocząć przygodę z muzyką.
Generalnie zaczęło się to ode mnie. Miałem taki pomysł, żeby stworzyć jakąś grupę. Na początku, tak Mariusz wspomniał, żeśmy grali na różnych imprezach okolicznościowych, no praktycznie każdą imprezę. I też później wpadłem na pomysł, żeby stworzyć coś swojego, żeby bardziej z utworów swoich, autorskich. I tak się zaczęło od pierwszego numeru i później tak po kolei.
Dlaczego akurat ten rodzaj muzyki? Dlaczego disco polo?
Próbowaliśmy śpiewać religijną muzykę, ale nam się nie udało.
Ryzyk nie pozwolił.
Po prostu teksty są proste i
Nie, nie, tak poważnie to dlaczego? Jeżeli chodzi o mnie, to słuchajcie, wyglądało to w ten sposób, że u mnie w domu, jak pamiętam, byłem mały, to były czasy takiego boomu na muzykę wtedy chodnikową jeszcze, później disco polo się zamieniło i u mnie w domu ta muzyka leciała cały czas. Poza tym mój tata grał na weselach. Ja zaczynałem też od wesel, więc ta muzyka cały czas była gdzieś tam obecna w moim życiu, tak? I Jak tak powiedziałem wcześniej, zaczęliśmy z Łukaszem grać na imprezach okolicznościowych, później zaczęliśmy robić taką muzykę, dlatego że po prostu polubiliśmy to. Ja osobiście polubiłem tą muzykę, tak? I dużo osób śmieje się, dużo osób się nie przyznaje, a tak naprawdę dlaczego? To jest nasza muzyka, tak? I jeżeli ktoś nie ma ochoty jej słuchać, to niech jej słucha. Nam się podoba, my robimy to dla ludzi, którzy jej słuchają, którzy lubią tą muzykę i tyle. Także u mnie akurat tak to wyglądało.
A czy jako artyści macie kontakt lub staracie się współpracować z innymi gwiazdami estrady, disco polo lub jakimikolwiek?
Jak najbardziej mamy kontakt z wieloma zespołami. No nie da się ukryć, że <clears throat> Disco Polo to też jest jedna wielka rodzina, tak jak wcześniej mówiliśmy. My jesteśmy jedną wielką rodziną, tak samo i muzycy. Nie wszyscy muszą się lubić, nie wszyscy muszą się nawzajem wspierać, ale mamy takie grono gwiazd, tak, można powiedzieć, no bo <laughs> zespół André, tak, chociażby, no to jest też jeden z naszych
Lepszych przyjaciół, takich można powiedzieć. Z tych wszystkich tam.
dokładnie
Zresztą nie tylko on, no nie?
zespół Make też. Naprawdę wspieramy się, dzwonimy do siebie, Magda Niewińska, dzwonimy, wspieramy się, podpowiadamy sobie, pomagamy sobie nawzajem. Jak się spotykamy gdzieś na jakichś imprezach, to naprawdę to wszystko wygląda bardzo naturalnie. To nie jest tak, że nie chcemy się spotykać, czy też utrzymywać kontaktu, bo mówię, ten kontakt jest, pomagamy sobie, bardzo często wymieniamy się swoimi nowymi piosenkami, teledyskami, żeby jeden drugiemu pomógł, ocenił, tak? I tak to wygląda. Także naprawdę nasz zespół raczej lubi się z wieloma, nie wszyscy nas lubią, ale to chyba z zazdrości.
Chociaż dobrze, że nie lubią, bo jak nie lubią, to znaczy, że coś się dzieje, wiadomo, no nie?
Tak.
Także nie ma tak, żeby każdego każdy lubił, to jest normalne.
Ale z większością utrzymuję bardzo fajny kontakt.
Ostatnio w sieci ukazał się wasz nowy teledysk, w który zaangażowaliście również chętne osoby z Włocławka i okolic. Jak wyglądała wasza współpraca
Nasza z nimi, czy ich z nami?
z nimi?
Aha. Współpraca była dobra, naprawdę. No Damian, wypowiedź się.
Myślę, że teledysk jest pokazem tego, jaka była współpraca.
Odzjeść jedzenie, no.
Tak. Przede wszystkim.
No.
Nic nie było udawane, to co się działo w teledysku tak jest naprawdę i dlatego tak naturalnie wszystko wyszło.
A czy cała ekipa potrafiła się zgrać?
<laughs> Zgraliśmy się
Oczywiście.
My się zgrywaliśmy się już od rana, że tak powiem. Żeby to każdy mnie różnie rozumiał.
Ale generalnie żeśmy się zgrali. Praktycznie od pierwszych zdjęć wszystko było dograne i dopięte na ostatni.
O tyle było fajnie, że teledysk kręciła nam firma tutaj z naszych regionów.
Czy my możemy powiedzieć nazwę firmy i zareklamować, czy nie można? Można? No właśnie tu chcieliśmy pozdrowić, przepraszam, że ci przerwałem, Mariusz.
No, ty zawsze przerywasz w tym, kiedy...
No to może ty to zrobisz. No chodzi o ogólnie nam taka bardzo dobra firma, Vision się nazywa.
<laughs> Nie no, mów.
Właśnie chcieliśmy im tu podziękować na waszym portalu.
Ewelinie i Marcinowi.
Marcinowi bardzo, bardzo fajną robotę zrobili, dużo fajnych pomysłów mieli i w ogóle myślę, że to teraz właśnie.
Sympatyczna, bardzo miła współpraca.
Myślę, że ta firma to jest już taki, będzie niedługo czołową firmą, która zajmuje się czymś takim jak robienie klipów i nie tylko. Także bardzo polecam wszystkim artystom i nie tylko, jeśli nawet jak chcesz sobie zdjęcie zrobić fajne, albo ślub na przykład wziąć szybko z jakimś chłopakiem i z tego wideorelacji, to jak najbardziej Vision polecamy.
Ale właśnie chcieliśmy powiedzieć, że na planie była bardzo fajna atmosfera, tak powiedział Damian i Łukasz.
Nic nie było udawane, to wszystko, teledysk miał być bardzo naturalny, on taki wyszedł, tak? Jest tam mnóstwo ujęć, jak możemy zauważyć w teledysku. Jest bardzo dużo ujęć, Marcin naprawdę się dużo napracował, po nocy siedział, montował to wszystko. My kręciliśmy 5 dni takich zdjęciowych mieliśmy, nie?
Tak jest.
Tak, to było w 5 różnych dni. Właśnie o tyle było fajnie, że mogliśmy sobie rozłożyć, tak, bo Marcin i Ewelina, oni są tutaj od nas, więc naprawdę mogliśmy się dograć, jak nam pogoda nie pasowała, to przełożyliśmy to na inny dzień.
Pracę rozłożyć.
I naprawdę pełen profesjonalizm, który wypłynął od nich i też nasze pomysły naprawdę dał efekt tego, że teledysk no, wyszedł bardzo fajnie, moim zdaniem.
Bardzo, bardzo polecamy wszystkim dziewczynom na smutne dni, na wieczorne jakieś tam kolacje i tak dalej, nasz utworek.
No i też nie możemy zapomnieć o ludziach, osobach, które były obecne na planie, tak?
O właśnie.
Wszystkim statystom i osobom, które odgrywały rolę, naprawdę też chcieliśmy podziękować, bo była naprawdę fajna atmosfera, wszyscy fajnie się bawili, a niektórzy byli zestresowani, dziewczyny były zestresowane, ale to wszystko z czasem te emocje opadły, tak, i wyszło bardzo fajnie, naturalnie, także wam też serdecznie dziękujemy.
No ja uważam, że na teledysku nie widać żadnego stresu.
Nie widać, to też dużo osób powiedziało, że chyba się śmieliśmy cały czas. <laughs>
Czyli wnioskuję, że sami jesteście jak najbardziej zadowoleni z tego dzieła i ze współpracy.
Znaczy, ja powiem osobiście, <clears throat> każdy się może wypowie, ale <clears throat> przepraszam, ja jestem najbardziej zadowolony z tego teledysku i z tego utworu w całej naszej karierze. Takie dwa moje teraz ulubione utwory z naszego repertuaru to właśnie będzie ten ostatni W rytmie zatańcz, a także O tobie marzę i śnie, no chyba to takie dwa utwory, myślę, czołówka, jeżeli chodzi o muzykę, o teledysk i o całokształt, nie?
Najbardziej będą, podejrzewam, rozpoznawalne.
Tak. No już powoli, powoli dużo wejść na YouTubie, że tak powiem, widzieliśmy, także myślimy, że będzie fajnie, naprawdę. Zobaczymy, jak to się dalej rozkręci, bo dopiero na razie na wizji, tak, że tak powiem, ten teledysk jest praktycznie 4 dni może, 4, może 5, tak Mariusz?
W telewizji poleciał pierwszy raz wczoraj, premiera.
W telewizji poleciał w jednej, drugiej, o przepraszam, o właśnie to jest ta piosenka, możecie nagrać.
Wyłączać.
Nagrywamy, halo, halo. Właśnie w tym momencie mam wywiad i nie mogę teraz rozmawiać, jestem na wywiadzie, pogadam później, na razie.
Dajemy to czy wycinamy?
Nie, nie wycinamy, to jest naprawdę pełen profesjonalizm, jeżeli chodzi o nasz zespół, to widać teraz, tak? No, teraz telefon o koncert.
Już wyłączam, wyłączam, okej?
No właśnie.
Szkoda, że nie pomyślałeś przed wywiadem o tym. <laughs>
<laughs> Dobra, no.
Miało być naturalnie, tak?
No jest bardzo naturalnie, my się cieszymy, nic nie udajemy.
Dobra. To co?
A czy jesteście zadowoleni ze swojej dotychczasowej twórczości? Czy wymagacie od siebie czegoś więcej? Chcielibyście czegoś więcej?
Kiedy zaczynaliśmy nagrywać utwory Łukasz w 2008 roku, ja dołączyłem w 2010 roku do nagrywania, bo my cały czas jednak zespół tworzyliśmy. Zaczynaliśmy z wysokiego C, naprawdę, bo chcieliśmy, żeby te utwory były fajne, ale teraz z perspektywy czasu, jak patrzymy, to wymagamy od siebie jeszcze więcej, nie tylko od teledysków, ale i od muzyki, od słów i od całej aranżacji. Mamy też bardzo fajnego aranżera, który nam zrobił niesamowitą muzykę właśnie w ostatnim utworze i myślę, że współpraca właśnie z nim będzie już na dłuższą metę, bo ta muzyka, którą on teraz zrobił, ten cały aranż, pokazuje, że należymy do ścisłej czołówki, jeżeli chodzi o zespoły disco polo.
I mówię, taką muzykę chcemy robić, tak? I wymagamy od siebie więcej, teledyski będą jeszcze bardziej, ambitne, muzyka będzie naprawdę na najwyższym poziomie. No i myślę, że ten poziom z perspektywy czasu on cały czas wzrasta i nie możemy stać w miejscu, bo nie ma możliwości. Albo się będziemy cofać, albo będziemy szli do przodu. No i my mamy zamiar iść cały czas do przodu.
I na zakończenie zapytam tylko, jakie są wasze plany na przyszłość?
Już koniec? Jezu, kochany. <laughs>
<laughs>
Plany.
Na przyszłość.
Plany, Damian.
Znaczy ja bym chciał otworzyć sklep spożywczy, ale...
Ale nie dostał licencji na papierosy. <laughs>
Sklep spożywczy. Bardzo fajne plany Damian ma tutaj, ale w jakimś punkcie konkretnym, czy?
Znaczy koniecznie na Śródmieściu.
A, na Śródmieściu.
We Wrocławiu, tak.
Bardzo fajna okolica.
Na rynku.
No, słuchajcie, no teraz sklepy monopolowe mają też wzięcie. Także jakbyś taki 24-godzinny otworzył sklep, kto wie.
Są stali klienci, także...
A tak
Na pewno dzięki reklamie rozpoznawany jesteś, może byś więcej sprzedał, na przykład pomidorów, czy...
A poważnie? Jakie mamy plany?
Poważnie, no ja swoje plany w dalszym ciągu wiążę z tańcem. Na pewno chciałbym robić to jak najdłużej, póki zdrowie pozwoli, kontuzje jakieś, że tak powiem, mnie nie złapią. Chcę to kontynuować i tu z chłopakami jak w zespole Disco Polo i na co dzień jako taniec breakdance, prawda? Uczyć dzieci tańca, występować na różnego rodzaju pokazach i póki co taniec, taniec, jeszcze raz taniec, a co przyniesie przyszłość, to czas pokaże, tak?
przede wszystkim chcemy tworzyć i działać dalej w tym kierunku dla naszych wszystkich fanów i myślimy, że coraz to większy owoc nam z tego wyrośnie.
Z Damiana Warzywniaka.
No, jeśli chodzi o mnie, no to ja bym chciał na przykład pojechać do Anglii do pracy, zmywać naczynia bez rękawiczek.
Bez rękawiczek.
Mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie, nie będę musiał, bo dlatego, że też wiążę plany z zespołem, o tym, co robimy razem wspólnie, piosenki i tak dalej, żeby naprawdę hit w końcu jakiś wyszedł, żebyśmy mogli już do końca życia robić to, co lubimy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o taką sprawę zawodową, a prywatnie, no to rodzina, dalej. Dzieci już nie chcę mieć, także <laughs> jest wszystko ok, tylko tyle.
Mam już ósemkę.
<laughs> A jeżeli chodzi o mnie, to takie moje plany na przyszłość to przede wszystkim zespół, żeby cały czas w tym gronie, w którym jest, nie zapowiada się, żeby się cośkolwiek miało zmienić, ale po prostu no, życie różne psikusy nam sprawia i ja po prostu moim planem jest to, żeby ten zespół był w
Jeszcze Łukasza chcemy wyrzucić.
W składzie jakim jest.
takim składzie, w jakim jest, żeby się cały czas rozwijał, żebyśmy my byli coraz lepszymi tancerzami. Ja z Łukaszem, bo my też tańczymy dzięki chłopakom.
My żebyśmy coraz lepiej śpiewali.
Chłopacy, żeby coraz lepiej śpiewali. I tak naprawdę hit jest wypadkową. Jeżeli cały czas robimy muzykę, a my ją mamy cały czas zamiar robić, to jest też naszym planem, robić coraz lepsze piosenki, coraz fajniejsze, coraz przyjemniejsze dla ucha, to czy będzie to hit, czy nie, to po prostu ludzie sami ocenią. My nie robimy z założenia żadnego hita, tylko po prostu robimy muzykę, która nam się podoba, którą my czujemy. Jeżeli ludzie, nasi odbiorcy w końcu powiedzą tak, to jest to i udostępniamy to, tak, dzielimy się tym utworem i się okaże, że nagle jest milion wejść, 2 miliony, 5 milionów wejść na YouTubie, to znaczy, że po prostu trafiliśmy w ten utwór, który spodoba się jak największej rzeszy ludzi i to jest nasz plan, po prostu, żeby ludzie, jak najwięcej ludzi, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, słyszało o nas, tak, żeby o nas, o nasze piosenki.
A prywatnie to ja chcę po prostu obstawiać Damiana warzywniak, bo musi mieć ochronę.
Tak. A ja jakbyśmy tak zadali teraz wam na przykład pytanie, dziewczyny, jak wam się podoba nasz utwór? Na przykład.
Wpada w ucho.
Wpada w ucho, tak?
Na pewno wpada w ucho, tak.
A w oko?
A chce się tańczyć? A wokół właśnie teledysk?
Wokół bardziej teledysk.
Znaczy według mnie ogólnie muzyka disco polo ma to do siebie, że porywa człowieka i naprawdę aż chce się tańczyć.
<laughs>
Aha.
A teraz jeszcze się musi wypowiedzieć druga koleżanka, to może ja
To ma do siebie na pewno.
Właśnie.
pomogę koleżance. Tak. O.
Zapraszamy.
Nie.
Mów, mów, tak.
O teledysku, tak?
Tak.
Znaczy mi ogółem bardzo się podoba wasza muzyka.
Dziękujemy.
No. <laughs>
I więcej nie potrzeba.
I to więcej się nie powiadać, że coś jest nie tak i tak dalej. Ważne jest pierwsze zdanie się liczy i o to właśnie chodzi.
Tak.
Na tym będziemy bazować.
No, to co więcej mogę dodać? Ja Wam życzę powodzenia, żebyście rozwijali się dalej, żebyście byli jeszcze lepszymi tancerzami, piosenkarzami, żebyście rozwijali się w warzywniaku, czy gdziekolwiek byście chcieli.
O.
W każdym razie rozwój to rozwój. <laughs>
Właśnie o to, żeby było.
Tak, rozwój jest rozwój.
Tak.
Rozwój jest rozwój.
Więc ja Wam życzę powodzenia, no i dziękuję bardzo, bardzo za wywiad.
My również wam dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich fanów.
Dziękujemy za zaproszenie młodemu Włocławkowi. Pozdrawiamy wszystkich, czytelników portalu Młody Włocławek. Pozdrawiamy dziewczyny, które stoją tutaj z nami, są, siedzą. Pozdrawiamy Mariusza, który jest szefem całej tej firmy.
I w ogóle pozdrawiamy i Młody Włocławek cały czas będziemy pozdrawiać w ogóle. Dziękujemy za wszystko, naprawdę.
Tak. I to co, idziemy się kąpać do Wisły.
Tak.
No to idziemy.
Dobra, hej, pa.
Cześć, na razie.
Na razie.